Dzień dobry, YouTubeowicze. Przepraszam, że po krótkiej przerwie, której mnie nie było, się pojawiłem, bo wszystko przez wina koronawirusa, bałem się, że przy pomocy internetu można się zarazić. Ale słuchajcie, potem spotkałem pana doktora, który powiedział, że jest of course i słuchajcie, no to jest nic. To jest nic. Już nie miałem chęci do życia, ale nagle spotkałem samotną mamę z trzema dziećmi, którą porzucił samotny partner i kurde, mówię, kurde bacz, chce się żyć, chce się żyć. A w ogóle to chciałem pozdrowić szpitalny oddział ratunkowy szpitala PSK 1 ulicy Kraśnickiej. Dziękuję. Szczególnie panią Anię, tam nie będę wymieniał nazwiska, bo GIODO i Szmodo. I słuchajcie, nie słuchajcie, słuchajcie, teraz tak, jak robimy z tymi kociakami? Trzeba jakieś ochrzcić, dać im imię i w ogóle i słuchajcie, i subskrybujcie, pamiętacie jeszcze Poziomkę, to nie dajcie się, słuchajcie. Poziomka o was nie zapomni. No trzymajcie się ciepełko da, i pamiętajcie o kociakach, bo one są takie samotne, no. Bo tata ich porzucił, no. Hello, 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 hello.